Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Zanim jeszcze oficjalnie ukończyłem szkołę, myślałem nad stworzeniem dla was takiego cyklu vlogów, w których będę opowiadał o tym moim okresie edukacji, jak to wyglądało, jakieś poszczególne etapy omawiał i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj jest vlog, który tak powoli nam ten cykl rozpoczyna, ale także jest to vlog, który <clears throat> został przeze mnie zaplanowany tak naprawdę przez okres tych ostatnich kilku dni. A jest on powiązany troszkę z tym tematem, który ostatnio na vlogach jest obecny, mianowicie o mojej przyszłości i realizacji moich planów, założeń i marzeń, więc jak najbardziej tutaj ta tematyka jest z tym powiązana, więc zdecydowałem się właśnie takiego vloga dla was zrobić. Jak już pewnie po tytule widzicie, dzisiaj opowiem wam, dlaczego jako szkołę średnią wybrałem technikum, a nie liceum. <clears throat> Ktoś może powiedzieć, że to jest generalnie proste, chciałeś mieć zawód. Tak, chciałem mieć zawód, ale po pierwsze nie jest to jedyny powód, a po drugie nie chciałem mieć tego zawodu dla samego posiadania zawodu, tylko właśnie ta kwestia jest bardziej rozbudowana, dlatego zdecydowałem się zrobić na ten temat vloga. A więc przechodząc już do meritum, nie chciałem iść, <clears throat> chciałem iść do technikum, żeby po pierwsze nie mieć takiego musu pójścia na studia. Ponieważ tak jak już pewnie wiecie z kilku moich poprzednich vlogów, ja do studiów w swoim wykonaniu nie do końca jestem jeszcze przekonany, a gdybym poszedł do liceum, no to te studia raczej byłyby taką kwestią niepodważalną, ponieważ po liceum nie ma się nic, oprócz matury, żadnego fachu w ręku, no i te studia są jak najbardziej wskazane. Po technikum aż takiego musu nie ma, ja to tutaj już jakich fach mam w ręku, więc nie jest to takie obowiązkowe, więc nie ma takiego czegoś, że jak nie pójdę na studia, to coś się wielkiego stanie, więc mogę na spokojnie, z taką chłodną głową sobie jeszcze analizować, czy warto, czy nie warto i tak dalej, i tak dalej. Także to było dla mnie taką bardzo ważną kwestią. Drugą kwestią była po prostu chęć zdania matury, posiadania wykształcenia średniego właśnie w połączeniu z dodatkowym atutem, jakim jest posiadanie zawodu. No i po trzecie właśnie jest to posiadanie zawodu. Ale tak jak wam mówiłem, nie było to takie pragnienie posiadania zawodu dla samego posiadania zawodu. Ponieważ jak już doskonale wiecie, chciałem pracować od dziecka albo w komunikacji miejskiej, albo na kolei. W związku z czym zdecydowałem się podejść do technikum z tego powodu, żeby mieć jakąś alternatywę. To znaczy, jeżeli z jakiegoś powodu nie będę już albo chciał pracować na tej kolei, czy w tej komunikacji miejskiej, albo jeżeli na przykład stwierdzę, że jest to dla mnie zbyt mocno na przykład stresujące, albo po prostu po ludzku mi się znudzi, żeby mieć jakąś alternatywę, żeby nie być takim, że albo to, albo nic, tylko żeby mieć taką poduszkę bezpieczeństwa, żeby gdzieś tam w miarę miękko wylądować i mieć jakąś alternatywę właśnie w postaci tego innego zawodu. A jak pewnie wiecie doskonale, w technikum moim zawodem była logistyka, także też poniekąd powiązana z moją pasją, jakim jest transport, bo choć oczywiście najbardziej interesuję się komunikacją miejską i koleją, tak ogólnie cały transport gdzieś też znajduje się w sferze moich zainteresowań, więc tutaj jak najbardziej wszystko się zgadzało. Dodatkowo logistycy też są bardzo atrakcyjnym kąskiem na rynku pracy. To jest taka branża, w której naprawdę głośno się mówi o tym, że brakuje ludzi, więc tym bardziej było to taką <clears throat> bardzo ciekawą zachętą. <clears throat> Ktoś też może mnie zapytać, dlaczego nie poszedłem do technikum kolejowego, skoro mam taką pasję. Powód jest generalnie dość prosty. Tutaj w Szczecinie słyszałem różne głosy, że kolejówki już nie ma. Znaczy, że coś tam jest, ale to są takie kierunki, które gdzieś tam niezbyt mogą mi tak bezpośrednio, czy inaczej, nie są takie kierunki najpopularniejsze, żeby gdzieś tam móc pójść na maszynistę. Jakieś tam były, ale to nie do końca było to. Inni z kolei twierdzili, że ta kolejówka dalej jest, ale stwierdziłem, że nie mam już tutaj ochoty się w ten temat zagłębiać, pójdę sobie na logistykę. Branża ma troszkę podobieństw, bo w skład logistyki wchodzi też spedycja, a więc organizacja transportu, ale nie tylko. <clears throat> Zajmuje się ogólnie logistyk zarządzaniem tym całym łańcuchem dostaw, planowaniem, jakimś tam zarządzaniem ogólnie magazynem, więc generalnie jest to branża troszkę powiązana, ale nie tak w 100%, więc też gdzieś tutaj w taki sposób to wygląda i nie jestem jakby uzależniony od tylko i wyłącznie jednego zajęcia, od jednej branży. Więc to były takie główne powody właśnie, dla których ja poszedłem do technikum. To też zresztą rodzina. Najbliżsi dosyć mocno też mnie do tego namawiali, żeby gdzieś tam to technikum wybrać i rzeczywiście w ogóle w procesie rekrutacji do szkoły ponadgimnazjalnej w ogóle nie brałem pod uwagę liceów. Właśnie gdzieś tam od razu wziąłem tę technika właśnie po to, żeby mieć zawód, Mieć taką poduszkę bezpieczeństwa, jakby te moje marzenia okazały się jednak błędną ścieżką, a przy tym nie zabierać sobie szans na zdanie matury i ewentualne studia. Cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się ten vlog podobał i zrozumieliście to, co chciałem wam opowiedzieć, w sensie, że mój sposób opowiedzenia tego był dla was zrozumiały. To w tym vlogu byłoby na tyle. Bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę, za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego. Do następnego materiału, moi drodzy. Trzymajcie się. Cześć.